Rozpoczynamy od trenera gości. Pan Dawid Szwarga będzie do Państwa dyspozycji. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz.
To był 21. mecz w tym sezonie Rakowa Częstochowa, czyli zagraliśmy już więcej niż rundę. 11. zestawienie bloku obronnego i po tych 13 transferach, które dokonaliśmy w tym sezonie, uważam, że ta drużyna jest cały czas w fazie przeobrażeń i zmiany. To nie jest proste wdrażać nowych zawodników, którzy muszą dostać dużą wiedzę na temat zasad gry w każdej fazie, w momencie, kiedy nie mamy możliwości treningu, kiedy tylko i wyłącznie się regenerujemy, analizujemy spotkanie i przechodzimy do kolejnego meczu. Chciałem to podkreślić i tym bardziej pogratulować się zespołowi. Pierwsza połowa uważam, że była jedną z lepszych w tej rundzie. Zagraliśmy bardzo intensywnie, zdecydowanie, odważnie, zwłaszcza w pressingu. I z tego kreowaliśmy sytuację, odbierając piłki bardzo, bardzo wysoko. Oczywiście w drugiej części spotkania Legia potrafiła w kilku momentach zepchnąć nas niżej, ale nawet wtedy potrafiliśmy ten mecz kontrolować. Jedyną fazą gry, w której Legia była dla nas najbardziej groźna, to były stałe fragmenty gry, z których stworzyła dwie sytuacje, wykorzystując wzrost zawodników, którzy przebywali na boisku. Jeszcze raz gratulacje dla zespołu, gratulacje również dla sztabu, bo ta intensywność pracy to nie jest tylko i wyłącznie intensywność zawodników, ale to jest również intensywna praca sztabu, tak żeby przygotować zawodników do meczu, szybko zamknąć dane spotkanie i efektywnie pracować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań. Do Państwa dyspozycji są mikrofony. Proszę bardzo.
Witam, panie trenerze, Roman Kołtoń, Prawda Futbolu. Ja mam pytanie o pańskie doświadczenie z tego meczu z Szymonem Marciniakiem. Jak dialogi?
Pan sędzia Szymon Marciniak, wydaje mi się, że chciał ustawić naszą intensywną ławkę. Nie tylko zawodnicy dzisiaj byli intensywni. Więc bardzo szybko potraktował mnie kartonikiem. To była moja pierwsza żółta kartka w tej rundzie i mam nadzieję, że ostatnia.
To ja dopytam, a zadrżał pan po tym, nie wiem, jak to nazwać, z bliskim spotkaniu z Blażem Kramerem?
To są emocje i uważam, że generalnie emocje w futbolu to jest powód, dla którego ludzie przychodzą na stadiony, to jest powód, dla którego mecze są emocjonujące. Widziałem już to na powtórce, uważam, że tam Blaż odrobinę przesadził, że Fran już był poza boiskiem, a mimo to interweniował, mimo to był agresywny. Więc jako trener muszę reagować, jeżeli mój zawodnik jest atakowany w sytuacji blisko mnie i widzę, że jest to niesprawiedliwe potraktowanie, już nie w ferworze walki, a trochę chęć bycia zbyt agresywnym, no to po prostu stanąłem twarzą w twarz z Blażem, ale potem sobie podaliśmy ręce i zachowaliśmy się z duchem sportu.
To ostatnie pytanie. Jak ważne to zwycięstwo w kontekście wszelakim? No, punkty ja rozumiem, że są bardzo ważne, ale też wygrana przy Łazienkowskiej w takim trudniejszym momencie, po trudniejszym meczu, jakim było spotkanie ze Sturmem Graz, to chyba też coś, co buduje drużynę.
Oczywiście, mam nadzieję, że to zwycięstwo da nam paliwo do dalszej pracy, da paliwo zawodnikom do tego, aby się cały czas rozwijali, aby nowi zawodnicy cały czas przyswajali nasze zasady gry. Ja tego meczu ze Szturmem nie odbieram aż tak źle, jak został odebrany on w mediach. Wydaje mi się, że debiutanci w europejskich pucharach, choćby Atalanta debiutując do Dinamo Zagrzeb, przegrywając 4-0, czy Sturm Graz w swojej pierwszej fazie grupowej również nie był zespołem, który potrafił dobrze grać. Dopiero ta kolejna faza grupowa i 8 punktów zdobytych w zeszłym sezonie pokazało, jak silna to jest drużyna, więc no to jest pierwszy raz w historii Rakowa Częstochowa, gdzie zespół funkcjonuje w fazie grupowej Ligi Europy. Więc ja nie jestem dzisiaj usatysfakcjonowany w pełni z tego spotkania, ale również nie byłem tak źle nastawiony po meczu ze Szturmem. Staram się to wypośrodkować i cieszę się, że to zwycięstwo dzisiaj, szczególnie w Warszawie, szczególnie na tak trudnym terenie odnieśliśmy. No i finalnie wierzę, że te 3 punkty pozwolą zespołowi wejść na kolejny wyższy level.
Dobry wieczór, trenerze. Krystian Natoński, Polsat Sport. Gratulacje z okazji wygranej. Ja mam pytanie o przerwę reprezentacyjną. Czy to, że teraz jest przerwa reprezentacyjna, to jest dobrze, bo tak jak pan wspomniał, przyda się trochę oddechu i trochę szansy, żeby nie tylko regenerować się po meczach, ale też potrenować, czy może wręcz przeciwnie, no bo po zwycięstwie na Legii warto byłoby teraz pójść za ciosem i zachować ten rytm meczowy, więc jak pan podchodzi teraz do tego, że jest ta przerwa?
Ja osobiście podchodzę dobrze, bo w końcu będziemy mogli celebrować to zwycięstwo i tak po prostu zwyczajnie się cieszyć, bo kiedy gra się co 3 dni, no to nie ma czasu ani na smutek, ani na radość. Po prostu trzeba przechodzić do kolejnych działań. Mimo wszystko cieszę się, że ta przerwa będzie, bo również zawodnicy będą mogli odpocząć. Adnan dzisiaj zszedł z urazem. Kolejny środkowy obrońca, który wypada nam w trakcie meczu, nawet nie tyle w trakcie sezonu, co w trakcie meczu, więc będziemy mogli podleczyć urazy. Wierzę, że część zawodników już wróci po tej przerwie reprezentacyjnej do zespołu. Ponadto będziemy mogli popracować z zawodnikami nowymi nad detalami, nad naszymi zachowaniami, nad tym, czym się Raków charakteryzuje, ale żeby się tym charakteryzować, to trzeba to trenować. Więc będziemy mieć czas w końcu, żeby pokazać, że jesteśmy trenerami, a nie tylko menadżerami.
Kacper Tomczyk, TVP Sport. Panie trenerze, czy to prawda, że jutro w ramach kursu UEFA Pro jedzie pan na prelekcję do Legia Training Center?
Z tego co znam plan kursu, to jutro mamy spotkanie z trenerem Stokowcem, a we wtorek meldujemy się w Legia Training Center.
Zapraszamy.
Czy są jeszcze pytania? Jeszcze raz, Krystian, proszę bardzo.
Ja jeszcze mam pytanie o personalia z tej dwójki Arsenicz Svarnas. Jaka jest szansa, kto pierwszy może wrócić, bo chyba wydaje się, że poważniejsza kontuzja Arsenicza, może się mylę. Jak to wygląda, jeśli chodzi właśnie o tych obrońców, bo sam pan wspomniał, że tutaj jest bardzo duże żonglowanie.
Ostatnio zerwany przywodziciel, więc to będzie przerwa do listopada minimum, jak nie dłużej. Do połowy listopada myślę tak optymistycznie, że na miesiąc wróci nam pomóc, mam nadzieję. Zoran, wprowadzamy go powoli. Ta kontuzja palca u stopy, złamanie palca u stopy jest o tyle niecodzienna, że tam każdy ruch, każda zmiana kierunku, każde przeniesienie ciężaru ciała na tą stopę powoduje ból i po prostu musimy bazować na jego odczuciach. Minęło 5 tygodni od urazu, po 6 tygodniach powinien być teoretycznie do treningu, natomiast mogą się pojawić również jakieś powikłania, bóle w tym palcu, które finalnie spowodują, że ten jego powrót jeszcze się przedłuży. Ale mam nadzieję, że w tej przerwie reprezentacyjnej Zori wróci do nas, natomiast nie jest to pewne.
Czy są jeszcze pytania? Dziękujemy bardzo za konferencję z trenerem Runjaiciem.
Dziękuję.